Cześć chłopaki. Słuchajcie, dzisiaj opowiem Wam o a, bateriach słonecznych. Baterie słoneczne to są takie y, panele, które produkują prąd pod wpływem światła. Już przełączam kamerę i pokażę Wam takie baterie. Zobaczcie, tam widzicie na ten, nie wiem czy to widać tutaj e, na dachu, e, są, ja spróbuję powiększyć. O, są baterie słoneczne i nawet jak y, słońce za chmurami, to ciągle tam właśnie produkowany jest prąd. Ten, y, pod tymi bateriami są kabelki. Ja na, za chwilę tam, poczekajcie, podejdę bliżej i spróbuję Wam te kabelki pokazać. Nie wiem, czy tam widać dobrze. Właśnie między tymi panelami a dachem są takie kabelki. Nie wiem, czy to widać. Teraz pójdziemy na strych, to pokażę Wam kolejny element tej instalacji. Słuchajcie, teraz wejdziemy na strych i pokażę Wam, gdzie te wszystkie kabelki się zbiegają. Dobrze? Przełączam kamerę. Musimy tak, oj, otworzyć klapę. O, dobra, ostrożnie. Teraz tutaj jest drabina. Momencik. O, to już nam jest niepotrzebne. Tam jest, widzicie, ciemno, ale zaraz tam wejdziemy. Zapalimy światło i będzie wszystko widać. A ta drabina się tu tak wysuwa. O, widzicie? Dobra, słuchajcie, będziemy szli do góry. Także trzeba się trzymać mocno drabiny. Dobra. Już się trzymamy. Przełączam kamerę, żebyście szli razem ze mną. Idziemy do góry. Ręka się trzyma. Tutaj. O, ale ciemno, widzicie? Tam taka świeci się dziurka zielona, to od tego urządzenia, które wam zaraz pokażę. Ale tutaj jest przycisk. Haha, mamy światło. Jesteśmy na strychu. Wiecie, tutaj już wejdę. Momencik. Dobra, i tu widzicie, jest takie urządzenie. Jeszcze może z innej strony pokażę. Tu są e, tak, główne, główny wyłącznik od tych wszystkich baterii, co idą właśnie te kable, tutaj wszystkie idą. Tu to jest główny wyłącznik. Można wyłączyć te baterie. Potem idą do tego urządzenia. Tu widzicie, są różne cyferki, tam różne rzeczy, przełączniki. Ono zamienia tam prąd na taki, jaki trzeba. No i potem ten prąd, i tutaj jest główny wyłącznik, idzie do na dół, do licznika. Także Teraz zejdziemy na dół. E, pokażę Wam, gdzie jest licznik, który pokazuje, ile prądu produku-, na, produkują te baterie słoneczne. Dobra, to tu przełączę kamerę. Zejdziemy tu, tędy na dół, ale wiecie co? Yy, tu musimy być ostrożni. Także przejdziemy. Tak. Tutaj. Tu muszę się złapać. Uwaga na nogi. Dobra. Trzeba być ostrożnym, bo wiecie, łatwo wypadek, co nie? Gasimy światło i wychodzimy do przedpokoju. To tu dam pauzę i już schodzę na dół. Dobra, słuchajcie. Jesteśmy na dole. A teraz przełączę kamerę. Tutaj w tych, tutaj jest taki schowek, wiecie, ja tu zapalę może światło też, żeby lepiej było widać. I zobaczcie, tutaj jest właśnie ten licznik, pokazuje, ile prądu dajemy do a, sieci. Ten prąd z tych baterii słonecznych idzie do sieci energetycznej i stamtąd kto potrzebuje, to może ten prąd sobie kupić od zakładu. A zakład mm, za to energetyczny, za to, że ten prąd mu dajemy, to płaci pieniądze, czyli mu sprzedajemy ten prąd. No to jeszcze Wam pokażę takie ciekawostki a propos prądu. Przełączę kamerę. A to jest ten prąd, który przychodzi właśnie od zakładu. Tu jest licznik, tu jest główny bezpiecznik, główny wyłącznik, licznik właśnie ile tego prądu. I to jest taka skrzynka z bezpiecznikami. Ale to o tym to powiemy w następnym odcinku. A na razie a, trzymajcie się chłopaki, kocham was, buziaki. Pa, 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 pa.